Dzień dobry, witamy na kanale Grupy Kapitałowej Immobile w serii o projekcie IMMOwines. Dziś porozmawiamy o winie Merlot. Sebastianie?
No, wywodzi się z Bordeaux, czyli chyba najpopularniejszego regionu, jeśli chodzi o Francję. No i tam też głównie jest uprawiany. Wyprzedził parę dziesiąt lat temu Caberneta, który był jednak tą popularniejszą odmianą. Ten akurat w wersji również francuskiej, ale trochę inny region, Langwedocja, cieplejszy. Akurat w tej butelce też znajdziemy takie cieplejsze nuty, takie dojrzalsze. Konfitura, dżem, ciemne owoce. Wspominałeś wcześniej o filmie Bezdroża. Właśnie w tym filmie główny bohater, wchodząc do restauracji, mówi swojemu znajomemu, przyjacielowi, że jeśli ktokolwiek zamówi z obecnych tam Merlota, to on wychodzi. Merlot jest uważany za taki dosyć prosty szczep w uprawie, w przeciwności właśnie do Pinota.
Tak, odsyłamy do filmu o Pinot Noir, a film Bezdroża to amerykański film opowiadający o przyjaźni w otoczeniu Pinot Noir w Kalifornii.
Zgadza się. Merlot jest też takim szczepem, który w dużej mierze zaspokoi podniebienia wielu osób, przez co często jest nazywany winem bankietowym. Akurat ten Merlot, tak jak wspominałem wcześniej, we wcześniejszych odsłonach, jest dodatkowo leżakowany w beczce, więc pojawią się tu też takie troszeczkę cięższe aromaty, mniej owocowe, jednak mimo wszystko ten owoc będzie tutaj, akurat w tej butelce zawsze na pierwszym miejscu.
Okej, bo Merlot generalnie to malina, węgierka, czekolada, cedr.
Generalizując,
A jeśli chodzi o ten rodzaj wina, a w tym naszym, na którym na etykiecie widzą Państwo hotel pod Orłem, czyli hotel należący do sieci Focus, jeden z symboli Bydgoszczy. Co w tym naszym można wyczuć?
głównie ciemne owoce, tak jak wspominałeś wcześniej o malinie, to tutaj jednak będzie przeważać jeżyna, owoce leśne, morwa. Pojawiać będzie się też taka nuta konfitury. Lekko podwędzany aromat, to też za sprawą tego francuskiego dębu, w którym część tego wina jest leżakowana.
Ale ogólnie również słodka nuta w porównaniu do Pinota trochę lepiej zbudowana.
Co przez to rozumiesz?
Wino wydaje się być głębsze, mieć wiele warstw, wielowarstwowe i po prostu za sprawą też, nie ukrywajmy tej beczki, troszeczkę więcej się w tym kieliszku dzieje. Jeśli ktoś woli bardziej, lepiej zbudowane wina, to polecałbym wybrać właśnie tego Merlot.
Mówisz o budowie wina i kolejnych warstwach, więc co czujesz na pierwszym planie, a co na kolejnych?
Na pierwszym planie zdecydowanie pojawiają się owoce. W tym przypadku są to jeżyny, ciemniejszy owoc, owoc leśny. W kolejnym, które również powstają między innymi w procesie fermentacji, jak i leżakowania w beczce, mogą być akurat w tym przypadku nuty kakao.
A z czym łączyć to wino? Do jakich potraw pasuje?
W zasadzie jest bardzo uniwersalne i można je łączyć tak samo jak z drobiem kaczka, jakaś gęsina, ewentualnie cielęcina. Może to być również wieprzowina, ewentualnie tutaj w przypadku tego wina nawet taka lekko zgrillowana. Będzie świetnie się komponowała. Makarony również w takich tłustszych sosach.
Dziękujemy za to krótkie spotkanie w restauracji La Rosa przy Placu Kościeleckich w Bydgoszczy i zapraszamy do oglądania kolejnych filmów z tej serii o projekcie IMMOwines.
Dziękujemy.